Witajcie, z tej strony Magicite kropka p l, a w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam biom leśny. Zapraszam do oglądania. Na biomie leśnym mamy jeden procent szans na to, że znajdziemy skrzynkę, trzy procent szans na to, że znajdziemy trawę, dziewięć procent na to, że znajdziemy lianę, dziesięć procent na to, że znajdziemy świnkę, dziesięć procent na to, że znajdziemy jakąkolwiek rudę, pięćdziesiąt dwa procent na to, że znajdziemy drzewo oraz piętnaście procent na to, że znajdziemy jakiegokolwiek wroga. A wrogami mogą być dziki, pszczoły, tak zwane slajmy i zielone pająki. Do tego można znaleźć jeszcze bossów, którymi jest, którymi są tyranozaury oraz pingwiny. Oprócz tych wszystkich wymienionych rzeczy można znaleźć jeszcze, e, pszczele ule, z których po zniszczeniu wyskakują od trzech do pięciu pszczół oraz, e, duże lub mniejsze klocki z kolcami, które przesuwają się z góry do dołu, a gdy na nie wpadniemy, zabierają nam jeden punkt zdrowia. Oprócz wszystkich informacji wymienionych przed chwilą, dodam jeszcze coś od siebie, a może zaczniemy od tego, że biom leśny jest zawsze pierwszym biomem, od którego zaczynamy. Z tego co zauważyłem, na biomie leśnym zazwyczaj jest najwięcej świetlików. Są tutaj slajmy, z których wypadają bardzo często herby, a z herbów można zrobić sobie po-, potiony na życie, dzięki czemu można bardzo łatwo przeżyć. Niestety na tym biomie rzadkim przypadkiem będzie znalezienie jakiegoś złota bądź diamentów, ale z drugiej strony jest to bardzo dobre, bo zazwyczaj na tym biomie nie mamy jeszcze kilofa, którym moglibyśmy to wykopać. Wielkie ule, które możemy tutaj spotkać, wydają się niebezpieczne, jednak bardzo łatwo jest pokonać przeciwników w środku, a daje nam to bardzo dużo doświadczenia oraz pienią-, pieniążków. Gdy nie zbierzemy wystarczająco dużo dobrych przedmiotów, warto jeszcze raz pójść do biomu leśnego, bo jest tam bezpiecznie. Podczas pierwszej mapy oraz drugiej, jeśli będą one rozgrywane na biomie leśnym, polecam ścinać jak najwięcej drzew. Potem można je sprzedać za bardzo dużą ilość pieniędzy, co potem przeistoczy się w jakieś miecze lub kilofy. Opłaca się tu również szukać pająków, ponieważ ze zebranej pajęczyny stworzymy sobie siatki i będziemy łapać świetliki, których jest tutaj pełno, aby następnie stworzyć sobie różdżki bądź zaklęte miecze. Jest tu pełno kęp trawy i łatwo je zobaczyć. No. Polecam zabijać wszystkie moby, które znajdziemy na naszej drodze, no oprócz pingwinów, bo one zazwyczaj są bardzo trudne do zabicia. A dlaczego warto? Ponieważ wypadają z nich pieniądze oraz bardzo dużo expa.
Z tego co zaobserwowałem, w biomie leśnym naj-, najlepiej sobie radzi mag oraz łucznik. Z tego powodu, że mag ma bardzo ła-, łatwe miejsca do likwidacji swoich wrogów, na przykład różdżką piorunów, ponieważ jest tu dużo takich wzgórz, z których można zeskoczyć, strzelić i wrócić z powrotem na nie. Mimo tego, że w biomie leśnym jest bardzo łatwo i można zrobić dużo dobrych rzeczy, to inne biomy oferują również tak, takie łatwe zabójstwa, a do tego jeszcze lepsze itemy, więc warto się udawać też do tych lepszych. Jednak nawet przy końcowej fazie gry, gdy mamy mało punktów życia, to nie opłaca się iść do trudnych biomów, bo wiadomo, że zginiemy. Lepiej już pójść do biomu leśnego i zebrać mało przedmiotów, ale przynajmniej nie zginąć i dojść dalej. Gdy znajdziemy się już w takim biomie z powodu niskiego poziomu zdrowia czy czegokolwiek, nie należy używać swojej najmocniejszej broni, broni, która może się zużyć, lecz na przykład zrobić sobie jakiś kamienny bądź drewniany miecz i właśnie tym atakować. Bądź używać broni, która się nie marnuje, czyli na przykład różdżki. Jeśli chcecie więcej informacji na temat mobów, które można znaleźć w biomie leśnym, w opisie filmu wstawię parę linków, które wszystko Wam dokładnie przedstawią. Dobra, to chyba koniec filmu. Zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania, komentowania, bo to bardzo motywuje. Ja tej motywacji bardzo potrzebuję, bo jak możecie zauważyć, filmy pojawiają się w bardzo dużych odstępach. Ech, więc ja już chyba kończę. Na razie, cześć.